Hmm? Witam wszystkich serdecznie. Moi drodzy, w czasach koronawirusa bardzo dużo mówi się na temat stanu służby zdrowia, że szpitale są w opłakanym stanie. Ja właśnie natknąłem się na taki jeden. Chciałbym wam go dzisiaj pokazać. Jest naprawdę w stanie fatalnym, a uwierzcie mi, że przybywają tu pacjenci z całego świata. Zresztą za chwilę to zobaczycie. Tak wygląda budynek. Zobaczcie. Tragedia. Tragedia. Dach się rozsypuje. Brama wejściowa do szpitala. Tragedia. Zobaczcie, co się dzieje w środku. To, co wam mówiłem. Pacjenci z całego świata. Proszę bardzo. Tu jeden Japończyk przyjechał. Prosto z Japonii. Czeka na operację plastyczną. Twierdzi, że ma za dużą dupę, więc trzeba będzie coś tu zrobić z nią. Ledwo jest po reanimacji. Serce już pracuje. Ale stan fatalny. Tu mamy kolejnego pacjenta z Niemiec. Przybył pierwszego września. Tak sobie myślę, że to chyba już taka tradycja niemiecka, żeby do Polski przyjeżdżać pierwszego września. No ale nic, od pierwszego września czeka na dializę. Ale niestety szpital nie ma pieniędzy na podstawowe środki dla pacjentów. Także czeka na dializę. Tu jest kolejny pacjent z Włoch. Ten był na bardzo poważnej operacji. On był na przeszczepie serca. Serce od niego tu się znajduje. Gdzie ono jest? O! Tu jest serce od tego pacjenta z Włoch. Przykryte ładnie. O! Bardzo poważna choroba. Na szczęście wszystko jest w porządku. Pacjent zdrowy. Tu kolejny pacjent prosto z Austrii. Trochę krwawił. Trochę kichał, prychał. Ale wszystko jest w porządku. Tam kolejny pacjent z Tajwanu. Widzicie? Ortopedyczne problemy. Poważne bardzo. Liczne złamania. Na szczęście już wszystko pan doktor naprawił. Złamania się zrastają. Operacja się udała. Także to jest oddział ogólny tego szpitala. Takie niezbyt ciężkie przypadki, jeszcze żyjące, tu się leczą. Idziemy dalej na następny oddział. Tam już są poważniejsze sprawy. To jest oddział kardiologiczny. Tu widzimy pana profesora w trakcie operacji na otwartym sercu. Widzicie? Warunki fatalne. Zobaczcie, sufit na łeb się sypie. Tragedia. Ale pan profesor daje radę. Wyposażony w sprzęt, mamy respirator. Działa.
Jeszcze działa, ale jest też w fatalnym stanie ten respirator. Tu mamy defibrylator. Też działa. Ale zobaczcie. Czarne, zasyfione wszystko. Jak, jak to można działać tutaj w ogóle? Tutaj do serca, do przeszczepu. A tu jaka tragedia jest, ludzie. Przybył jeden pacjent z Włoch, ale niestety został już tylko szkielet. Na szczęście organy posłużyły innemu pacjentowi. A teraz Was zaprowadzę w najstraszniejsze miejsce w tym całym szpitalu. I naprawdę ludzie o słabych nerwach niech przerwą oglądanie w tym momencie. Idziemy na oddział paliatywny. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu są pacjenci w najcięższym stanie. Na szczęście wychodzą stąd cali. Ten pacjent z Japonii, który czeka na operację plastyczną, on też pierwsze co to trafił na oddział paliatywny. Tutaj też jest pacjentka z Japonii. Młoda dama. Czeka właśnie na przeszczep tego serca. Ale miejmy nadzieję, że wszystko się uda. Warunki fatalne. Fatalne. Na szczęście lekarze z tego szpitala niczym karły przy pisuarach stoją na wysokości zadania i działają. Wydaje mi się, że trzeba będzie zorganizować jakąś pomoc finansową dla nich, bo to naprawdę jest straszne. Jeszcze raz kardiologia. O, widzimy już. Coraz lepiej, coraz bliżej. Miejmy nadzieję, że pacjentka z Japonii przeżyje i będzie mogła wrócić do pełnych sił. Także moi drodzy, wydaje mi się, że trzeba będzie zorganizować jakąś pomoc. A na razie to miłego weekendu Wam życzę i oby Wam się działo lepiej niż lekarzom z tego szpitala tutaj. Pozdrawiam serdecznie.